Witam serdecznie Państwa w Centrum Produktu Turystycznego i Kulturowego Beskidu Gorlickiego w Wysowej Zdroju. Mieścimy się w budynku Starej Remizy i właśnie dzisiaj otwieramy nową wystawę fotografii autorstwa pani Małgorzaty Kareńskiej-Gulewicz. I właśnie o autorce i o tych fotografiach chciałam Państwu parę minut coś opowiedzieć i zachęcić do wizyty u nas i obejrzenia ich na żywo.
Pani Małgorzata pochodzi z Kalisza, jest nauczycielką, dziennikarką, a pasjonuje się fotografią, która z tą dziennikarską pasją jest ściśle powiązana. Od kilkunastu lat jest mieszkanką Krynicy, po sąsiedzku tutaj niedaleko od Wysowej. Często też spotykamy się z okazji różnych imprez w Wysowej, gdzie pani Małgorzata je dokumentuje. A tym razem chcemy pokazać, pokazujemy w zasadzie fotografie, które pani Małgorzata wybrała na tą wystawę, które są takie najbliższe jej sercu, pokazujące to, co ją pasjonuje w tej okolicy, jakie pejzaże, jakie imprezy, jakie klimaty są bliskie jej zmysłowi artystycznemu i jednocześnie mamy nadzieję, że szerokiemu gronu również, bo są to bardzo pięknie skomponowane fotografie. Część przedstawia to piękno ziemi sądeckiej i piękno Beskidu Niskiego zimową aurą, czyli tak jak dzisiaj za oknem to u nas wygląda. Ale część fotografii też pokazuje inne pory roku, jak chociażby w przypadku cerkwi w Bereście, w Powroźniku i w Hańczowej. Bardzo piękny jest też pejzaż zrobiony nad wsią Banica. Wystawa będzie czynna u nas do 18 marca. Bardzo serdecznie zapraszamy. W centrum możecie Państwo również zobaczyć pracę wielu lokalnych artystów, twórców, którzy na co dzień tutaj u nas swoje prace pokazują. Można je obejrzeć, można je kupić również. Także bardzo serdecznie zapraszam.
Tak jak źródło Kryniczanki, tak moje serce bije dla Krynicy.